<laughs> Musimy umyć szyby, bo stał pod lasem i jest uwyźlony jak nie wiem. Budę mamy już spakowaną, nie mamy nic zrobione.
A pies sobie śpi.
Pies sobie śpi, dziecko sobie macha.
I sobie śpiewa.
Klamotki spakowane, mamy nawet ręcznik, ale nie wiem gdzie. O, mamy nawet ręcznik Volkswagena.
A ja mam pianki i Oreo.
Tata ma pianki Oreo, pogodę mamy piękną.
My idziemy zobaczyć, jak ludzie mają porobione, dlatego do końca nie robiliśmy.
Zobaczcie, scena jak z filmu Oszukać przeznaczenie, tylko że wersja polska. W Stanach była ciężarówka, a w Polsce jest traktor. Tak? To jest traktor?
Tak.
Traktor.
Także mamy jeszcze 50 km, więc nie jest daleko. W sumie mieliśmy 100 km, więc myślę, że dojedziemy.
Zobaczymy, czy będzie miejsce.
<laughs> Miejsce będzie dzisiaj jeszcze. Zobaczymy później.
No, także jedziemy, cieszymy się i mamy nadzieję, że się zainspirujemy czymś i zobaczymy, jak będzie, bo nigdy nie byliśmy na żadnym zlocie. Tak naprawdę, prawda? To jedziemy.
A mogę pozdrowić kogoś z youtuberów? Jenny, pozdrawiam cię.
<laughs> No to też pozdrawiamy Gen Z. I jedziemy dalej. Kochanie, a ty wiesz, co za ważny dzień dzisiaj mamy?
Pewnie. Zlot T4 CAMPER w Swornegaciach.
No też, ale mamy 11. rocznicę ślubu. My w Swornegaciach! Teraz, aha, <laughs> roboty drogowe.
O, światła.
Opanujmy entuzjazm. Mamy czerwone światło. Chyba tutaj.
Daj łapkę, łapkę daj.
I uwaga, uwaga.
Wjeżdżamy.
Wjeżdżamy.
Zlotowe śniadanko.
Chcesz z serem?
Nie, ja bym chciał ten. Serek wiejski i z pomidorkiem.
Się nie ugotowała woda?
Tylko nie mamy soli.
No to trudno.
Mama, woda już się nie ugotowała?
No, ugotowałem.
Woda się gotowała już.
Jest sporo aut, zobaczymy, ile będzie faktycznie. Nie, Iguś?
Tak.
Jest dużo aut.
No fajnie jest, naprawdę mamy bardzo fajne miejsce.
Zimno.
Jesteśmy w słonecznym tutaj na środku, przy środkowym jakimś jeziorku, stawku.
Koło kajaków. Stawku takim, nie?
I jest tu od rana słońce. Myśleliśmy, że od rana nie będzie i tam mówimy, może tam będzie fajniej, może tam mieli fajniej, ale jednak my mieliśmy. My mamy, uważamy, że dla nas my mamy to najfajniej, nie?
No.
Fajnie tutaj jest. Dziękujemy za dobre miejsce. Bardzo dobre miejsce jest.
Luna już się też przyzwyczaiła, już tak nie szczeka. No. No, dzisiaj z psem się przywitała.
Tak, nie ugryzła?
<laughs> Nie.
O, progres.
No.
Smacznego. Smacznego. A pani nie życzę smacznego, bo pani już zjadła.
No co?
Cześć, witajcie.
No cześć, cześć.
Jak już widzieliście, byliśmy na zlocie Volkswagena T4 Camper i teraz może trochę opowiemy o tym, jak tam było.
Przyjechaliśmy na zlot.
Nie wiedzieliśmy nawet, że nas ludzie poznają. A to było bardzo takie <laughs> fajne, no.
W ogóle dziwne w ogóle.
No.
Dlatego od razu też pozdrawiamy wszystkich, którzy do nas podeszli i się przywitali. I zastanawiam się w ogóle, dlaczego nas oglądacie, skoro macie tak zrobione <laughs> swoje kampery już, nie?
A my dopiero zaczynamy.
A my mamy pusto.
<laughs> Ale mamy tyle inspiracji, że teraz dopiero się zacznie.
Cieszymy się bardzo, bo na początku w ogóle był plan taki, że nie jedziemy na ten zlot, bo wstyd nam było, że nic nie mamy. Mieliśmy skończyć dach, nie skończyliśmy tego dachu. Mieliśmy zacząć zabudowę, też tego nie zaczęliśmy. I tam chyba Sławomir K. Van Life napisał, że mamy pakować namiot i przyjeżdżać i chyba dzięki temu komentarzowi tak naprawdę zaczęliśmy rozważać, że faktycznie może przyjedziemy. I przyjechaliśmy. I dzień dobry.
Dobry.
I to była dobra decyzja, bo inspiracji było tak wiele, że na pewno coś tutaj dla siebie ogarniemy i zastanawiamy się nad wieloma rzeczami teraz. Pocieszyli nas ludzie odnośnie prysznica, że nie musi być wielki van, a prysznic też się da.
No pierwsze co, to chyba będę robił obrotowe fotele.
Też ogarnął Mariusz inspirację od sąsiadów, jak zrobić obrotnicę.
I tanio.
Niekoniecznie za grube pieniądze, tylko tanim kosztem. No, ogólnie bardzo nam się podobało. Mamy tylko jedno wspólne zdjęcie przy ognisku. Naszej młodej ciągle nie było, gdzieś tam biegała. Pogoda dopisała, pierwszego dnia tylko było zimno, więc fajnie. W ogóle chcieliśmy podziękować organizatorom, bo naprawdę było bardzo fajnie to zorganizowane. W ogóle miejsce piękne.
No już na pewno w wakacje tam pojedziemy.
Prawda? Tak, namówimy znajomych, bo też żałowali, że nie mogli przyjechać i na pewno wyciągniemy ich tam na te kajaki, bo my też nie byliśmy na kajakach, ale następnym razem sobie czmychniemy na kajak.
No na pewno.
Ludzie przesympatyczni, pełni takiej pasji, zadowoleni, nie? Pokazywali, co mają. Nie nagrywaliśmy, bo po pierwsze się wstydziliśmy jeszcze tak <laughs> nagrywać. Nagraliśmy tylko kawałek tam z tego boho kampera i u Andrzeja trochę tam, jak ma taki Westfalię właśnie podniesioną.
No od Andrzeja? Westfalii.
I to było tak naprawdę wszystko. No i na <laughs> kolejnych zlotach już się raczej będziemy mniej wstydzić, więc wtedy już raczej ponagrywamy.
Będzie lepiej na kolejnym zlocie.
Już do następnego zlotu też się inaczej przygotujemy, bo już wiemy, jak to mniej więcej wygląda. Bardzo fajnie. Dziękujemy wszystkim, którzy opiekowali się naszą córką, jak się szwędrała po kamperach. <laughs> Tak. Co?
Za wpisy.
Tak, dziękujemy wszystkim, którzy się wpisali. Z niektórymi chociaż tak podchodziliśmy, żeby zamienić chociaż kilka słów. Z niektórymi to od kilku do kilkudziesięciu się <laughs> zeszło, ale bardzo miło.
A z niektórymi kilka dni.
<laughs> Z niektórymi kilka dni.
<laughs>
Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiamy, dziękujemy za fajne towarzystwo i do następnego razu.
Do zobaczenia.